Proszę mi powiedzieć, a co by pani poleciła takiemu nowemu mediatorowi, który, który by się pojawił na rynku, tam na, powiedzmy z Gdyni na przykład, jakby nowi absolwenci, którzy się pojawiają po studiach czy szkoleniach, to co by pani, jakby się zgłosił do pani o poradę, jak tutaj na rynku zafunkcjonować, to co by pani mu poradziła?
Funkcjonować w środowisku, a druga pokazać się sądowi na dyżurach informacyjnych. No cóż, są przede wszystkim dostać się na listę mailingową do koordynatorów, tak, i, i zacząć funkcjonować w środowisku mediacyjnym, tak? Bo to po pierwsze dla tych niedoświadczonych mediatorów to, to jest często zresztą młodych bardzo osób. No na pewno zaczęcie dyżurów informacyjnych, tak? Czyli jeżeli są gdzieś w jakimś sądzie y, miejsca na te dyżury, no to należy się y, zgłosić, tak? To musi być oczywiście mediator stały, bo nie każdy mediator może dyżurować na spotkaniach informacyjnych. Więc te dyżury były zdecydowanie ścieżką do uzyskania zleceń z sądu, tak, z pewnością, bo sąd wtedy patrzy na harmonogram dyżurów, widzi nazwiska dyżurujących mediatorów i na te dyżury przysyła strony, tak? Strony nie zawsze się stawiają, nie wszystko z tego się udaje zrobić, ale, ale z tego płynie duża ilość klientów na mediację, tak, tak bym radziła. Czyli związać się ze środowiskiem, zacząć funkcjonować w środowisku mediacyjnym, które jak wiemy i na pewno pan podziela ten pogląd, nie jest środowiskiem łatwym, i bo to są często jednak ludzie bardzo indywidualiści tacy, więc funkcjonowanie w drużynie dla osób bardzo nastawionych indywidualnie jest zawsze troszkę trudniejsze. No ale od tego jesteśmy mediatorami, żebyśmy to potrafili robić. W takich sądach, które mnie interesują, które są blisko mnie, tak? Dla nas miasto to jest jakby jedna aglomeracja, więc każdy sąd w Trójmieście jest dla nas, na przykład mieszkających w Trójmieście jest dla nas dobry. Natomiast no, jakbym miała do Chojnic jechać czy, czy, czy gdzieś do Kwidzynia, no to przyznaję, że to byłby problem, nie? Także ja na przykład dyżurować w Kwidzynie bym nie mogła, bo to jest za duża odległość, tak?
Otwierasz drzwi i gramy razem na cztery ręce. Nasz koncert jak słońce gorące, jak nasza nadzieja. Następny dzień.